Witam serdecznie. Znajdujemy się na cmentarzu w Drohobyczu. Jest to stary cmentarz przy ulicy Truskawieckiej. Można ten obiekt porównać do lwowskiego Łyczakowa. Jest to drohobycki Łyczaków. Rozpoczynamy długofalowy projekt w kwestii uporządkowania tego cmentarza. Jak widać, dzisiaj mamy pierwszy dzień prac na tym cmentarzu i żeby cokolwiek można było robić w tym zakresie, to trzeba w pierwszej kolejności cmentarz uporządkować. W dniu dzisiejszym mamy parafian z kościoła świętego Bartłomieja, Towarzystwo Kultury Polskiej. No i mam cichą nadzieję, że po wczorajszym wywiadzie w radiu Twoje Radio też pojawi się społeczność lokalna Drohobycza. Takim głównym zadaniem tego projektu to są prace wolontariackie, utrzymanie polskiego dziedzictwa kulturowego.
W ciągu ostatnich lat na cmentarzu nie było dużo pracy, bo COVID nam przeszkadzał, teraz wojna, ale staramy się tą swoją pracę nie zapominać, a kontynuować jak najlepiej nadalej, bo Związek z naszą macierzą idzie przez te cmentarze, przez naszą pamięć do starych czasów i ten związek zawsze będzie się kontynuował.
Właśnie pierwszym etapem tutaj w tym projekcie to jest uporządkowanie grobu nieznanego żołnierza. Od tego zaczynamy i dalej mam nadzieję, że społeczność lokalna też dołączy, też wolontariusze, którzy pomogą realizować w sukcesie ten projekt.
Jestem żona byłego prezesa, no i dbał Adam o cmentarz. To stary zabytek Drohobycza. Pochowana cała jego rodzina, teraz on. No i muszę dokładać się do tej pracy, bo to jest pamiątek bardzo ważny. Dziękuję.
Bardzo mnie przyjemnie, że teraz już młodzież jest, że troszkę pomagają, bo już dużo naszych tych nie było chłopców. Już teraz mało się nas zostało, ale my chodzimy, mamy siłę. Ale co to jest? My ja i tak wierzymy. <laughs> Dobrze, wszystkiego najlepszego, chłopaki.
Już widać, jak jest część tego cmentarzu już wykoszona, już obrobiona, zaczynają się prace z uporządkowania, natomiast jeszcze nas czeka dużo pracy, ponieważ tam dalej, za tymi drzewami też są pochówki, też leżą tam sławne drohobyczanie, burmistrze, Jan Niewiadomski, Rajmund Jarosz, dużo znanych drohobyczan, którzy przez lata robili tak, żeby ten Drohobycz był sławny, ten Drohobycz był znany na cały świat. Mówił tak, jak chcesz zbadać historię jakiegoś miasta, to najpierw przyjdź na cmentarz i zobacz, kto tam leży. I ten cmentarz wartuje tego, żeby jego odnowić, żeby tutaj ludzie przychodzili, bo to jest nasze dziedzictwo. I to dziedzictwo dla Drohobycza jest bardzo, bardzo ważne.